1 grudnia odbyła się uroczysta sesja Rady Miejskiej w Kowarach, podczas której upamiętniono tamtejszych górników.
Tradycja górnicza jest bardzo ważna. Staramy się ją kultywować w przedszkolach, w szkołach, w ZSO. Staramy się przypominać, że to ludzie, którzy tutaj ciężko pracowali przez wiele lat, tworzyli tą kulturę i że dzięki nim Kowary mogą się rozwijać.
No ja pracowałem w górnictwie, to było ciężko dosyć. No ale w końcu no, nie ma lekkiej pracy. Zegarmistrz też powie, że ma ciężko, prawda? Pod ziemią miałem 25 lat pracy.
1 grudnia złożono także kwiaty pod tablicą honorową.
Kowary od, można powiedzieć, czasów średniowiecznych mają tradycje górnicze. Na początku one dotyczyły wydobycia rudy żelaza w naszych rudawach janowickich. Natomiast no, ta najmniej odległa historia, czyli krótko przed wybuchem II wojny światowej, II wojna światowa i czas i okres po niej do lat 70. to jest wydobycie rudy uranowej w kombinacie R1, czyli Rejon 1 i dawnej kopalni Wolność. Pamiętamy o tym wszystkim, staramy się tradycje te zawsze kultywować i uhonorować wszystkich górników, którzy oddali swoje zdrowie i życie, eksplorując tą kopalnię, dawną kopalnię Wolność.
Tradycja górnicza kultywowana jest także w przedszkolach, o czym mogliśmy przekonać się już w Kowarskim Domu Kultury, gdzie wystąpili m.in. najmłodsi mieszkańcy.
W naszym mieście byli górnicy i kiedyś bardzo dużo dla nas robili. Czy to krawiec? Nie! Może kucharz? Nie! To górnik! To górnik! Przecież to siebie całe noce, całe dnie węgiel wyrąbują. Bum, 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 stuk, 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 słychać tam wielki huk.
W trakcie uroczystości złote odznaki honorowe zasłużone dla województwa dolnośląskiego odebrali Janusz Piepiora oraz Ryszard Dwornik, którzy promują sport w Kowarach.
Już kilkadziesiąt lat, ponad 50, powstało tutaj sekcja dalekowschodnich sportów walki, powstała jako jedna z pierwszych na Dolnym Śląsku i w Polsce właśnie w Kowarach. I tutaj z kolegą to rozwijaliśmy.
Ojciec mój był górnikiem, a już 13 lat go straciłem. Brakowało mi ojca i dzisiaj na Barbórkę miałem taką przyjemną rzecz, że mnie uhonorowali taką odznaką.
Burmistrz miasta Kowary wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej wręczyli także podziękowania mieszkańcom, którzy przyczyniają się do tego, że Kowary się rozwijają. A więcej na temat historii Kowar przeczytają Państwo w czasopiśmie Z Krainy Ducha Gór, gdzie dostępny jest artykuł Tajemnice kowarskiego uranu.